W okresie ferii zimowych policja i Straż Pożarna prowadzimy działania profilaktyczne oraz pogadanki dla dzieci i młodzieży w szkołach, informując o bezpiecznym zachowaniu właśnie w tym okresie. Jest to czas wolny od nauki, jest to czas, kiedy dzieci mogą właśnie się bawić, korzystając z uroków zimy, jeżeli oczywiście na to pozwolą nam warunki atmosferyczne.
W dniu dzisiejszym spotkaliśmy się tutaj nad brzegiem jeziora Słupeckiego po to, aby pokazać, przedstawić zasady poruszania się po lodzie oraz ewentualne przypadki, gdy osoba wpadnie pod wodę, pod, pod załamającym się lodem. Jeżeli osoba wpadnie do wody, to wiadomo, że jeżeli ktoś widzi z brzegu, że taka osoba wpadła, to jak najszybciej trzeba wezwać pomoc przy użyciu dostępnych środków, gdzieś, które znajdą się na brzegu, jakieś, nie wiem, gałąź, coś, próbować podać tej osobie. Jeżeli chce ta osoba dalej wejść na, na ten lód, to nie wchodzi, po prostu mówiąc, na pewniaka, tylko stara się czołgać, położyć, czołgać i podawać, wyciągać rękę, podawać, aby ta osoba, która wpadła do wody, mogła złapać się czegoś i pomóc jej się wydobyć.
Zaczęły się ferie zimowe, na, u nas w Wielkopolsce niebawem rozpoczną się. Dlatego też upominamy o tych zasadach bezpiecznego zachowania się, spędzając ten wolny czas na zewnątrz. Informujemy o tym, że właśnie zamiast zamarznięte jeziora i zbiorniki wodne to nie jest miejsce do bezpiecznego, bezpiecznej zabawy, jazdy na łyżwach, żeby też młodzież i dzieci wybierali miejsca zorganizowanego wypoczynku na zasadzie właśnie wybierania jazdy na łyżwach, na lodowiskach zorganizowanych, żeby też miejsca z jazdy na sankach były też miejscami bezpiecznymi, wybieranymi nie blisko dróg, skrzyżowań. Dzięki temu, że prowadzimy działania profilaktyczne, nie odnotowujemy wypadków i zdarzeń z udziałem właśnie osób małoletnich w okresie ferii zimowych.